Siemano ludzie, tutaj DeGerlad, a to kolejny odcinek z gry World of Tanks. Dzisiaj gramy sobie czołgiem KV-1. KV-1 to czołg ciężki, radziecki, piąty tier. Chyba podstawowy czołg w ogóle w grze, jeżeli chodzi o piąte tiery. Podstawowy pod względem zarabiania kasy, bo nie znam osoby, która gra w World of Tanks, gra dłuższy czas i nie zarabiała albo nie zarabia dalej tym czołgiem, chyba że ma jakieś premium typu T34 amerykański, ten HT 8 tieru, to wtedy tak, ale jeżeli chodzi o taką normalną grę, to KV-1 jest chyba najlepszym czołgiem do zarabiania, jeżeli chodzi o piąte tiery. I co? Dzisiaj gramy sobie tutaj na mapie Komaryn, tak? Jestem na samej topce. No i co? No i tutaj zaraz spróbujemy coś uszczelić, tak? Ja tutaj można powiedzieć, może nie jestem jakimś asem pancernym, ale coś tam nieraz ogarniam, jak trzeba coś ustrzelić. Tutaj ten heavy. A, pięknie, zrykoszetowało. No i fistasie, tak? Kurde, mam artylerię, grille. Potężna artyleria, jeżeli ma swoje te lepsze działo, to na serio potrafi takiego KV-1 nasz hita rozwalić, tak? I to mnie może boleć i to grubo, ale spokojnie, tak? Jeżeli mnie artyleria nie zniszczy na początku samym, to będzie git. Ach, kurde, to był zły pomysł, ale dobra, ja tego pyk i strzał za strzał, a on mnie jeszcze tylko gąsienicę uszkodził, tak? Więc nie ma pół HP, a ja mam tylko uszkodzoną gąsienicę, więc jest i tak urw. Nie, ja tutaj nie wierzę, bo zaraz mi tutaj artyleria pewnie zdejmie, a mi tutaj od tyłu biorą, więc ja się wycofuję stąd. Bo podejrzewam, a bo oni zraszowali prawą linię, kurde, ale dobrze, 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 bo oni zaraz tutaj przetrzymam chwilę tylko i będę mógł ładnie tutaj. No i pięknie gąsienicę mi tylko rozwalił, tak, Pistachio. <laughs> Jaki gościu, nie? Ej, on nie umie na serio grać chyba tym czołgiem. No i GG Amaroz tak wprawdzie, bo 0 za cały czołg, tak? <laughs> Więc bardzo mi się to podoba taka opcja. Fajna bitwa się szykuje. Tutaj M3, więc też na strzał poleci chyba. Więc bardzo fajnie. My już kapujemy bazę i to ostro kapujemy bazę. To bardzo fajnie. Tutaj Lux jest blisko czy daleko? Daleko. Chyba, a czekajcie, może artylerię w bronie naszą chodzi, wątpię w to, bo ja do obrony się nie nadaję zbytnio. Aha, jeszcze mi zniknęła. No to nie, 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 nie. Ale dobrze, podejrzewam, że nie będą kapowali, tylko będą próbowali artylerię znaleźć. No właśnie, dokładnie, to jest, no, No tak to wygląda, tak? W World of Tanks. Że jeżeli masz możliwość wygrać, znaczy bo wiecie, to jest do 9 do 5, więc to w ogóle nie ma nawet jak tutaj tego komentować, tak? To jest raczej wygrane na 100%. Dlatego oni tak można powiedzieć śmiało grają, tak? Bo o, taki BDGR to my można spokojnie, o, pięknie jego. Zawsze jak macie wieżę BDGR-a, to zawsze tam walcie, bo tam prawie zawsze wchodzi, tak? Jeżeli, no teraz akurat nie, bo to był taki mega rykoszet, tak? Ale o, co? Jak to nie wlazło? Nie wiem. Nie wiem, I don't know, na serio? Dobra, walić to. No i BDGR zniszczony. O, jakby to przegramy? Ja pitole. My tą bitwę przegraliśmy. Nie wierzę w to, co się stało. I właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. To jest moc kapowania. Jeżeli przegrywacie, to nie idźcie strzelać się 1 na 5, bo was rozwalą, a jeżeli macie jakąś szansę kapować, to zawsze kapujcie. I widzicie, takie coś się stało. Właśnie co teraz się odbyło, to właśnie możecie zauważyć to. Może pokażę wam zarobki. Ja mam konto standardowe, tutaj możecie zobaczyć, konto standardowe, tak? Za przegraną bitwę tym czołgiem 1300, ja mam tutaj wymaksowany ten czołg elitarny, tak? Wymaksowany, wszystko pięknie, tak? Tutaj już mam wszystkie też czołgi podblokowywane. I tak o, mam 14 tysięcy hajsu za to, przy tym, że zadałem 600 obrażeń, tak? Więc mniej więcej tyle, ile mój pojazd ma, tak? Dla porównania, jeżeli zadacie obrażenia takie, jakie ma wasz pojazd. Amunicja 1200 i obrażenia, znaczy może właśnie, bo mnie tutaj nie rozwalili, tak? Może dlatego. No powiedzmy, że jakby mnie rozwalili, to powiedzmy, no nie wiem, no może 3000, tak? Nie, nawet nie, może 2000 by było. No to 3000, tak? To 10 tysięcy golda za bitwę, tak? Mi się wydaje, że to się na serio ładnie opłaca tym czołgiem tutaj pykać sobie, no bo widzicie, tak, 10 tysięcy golda za bitwę na koncie standardowym, jakbyście grali na takiej premce, to byście dostali około 18 tysięcy golda, 18 tysięcy hajsu, więc takich 5 bitw i już macie 1000 hajsu, a to jeszcze była bitwa przegrana, więc może tak byście nawet dostali z 25 tysięcy, więc na serio ładnie, ładnie może tutaj zarabiać tym czołgiem. Może tak przedstawię mój garaż pokrótce. Tak o, tutaj mam KV-1, tutaj z perkami załoga. Tak, dlatego mam tutaj perki, bo ten czołg mam typowo do zarabiania, tak. No i dlatego tutaj mam perki, tak, żeby fajnie im się grało. Ale może od początku. Tutaj PZ2D, to jest czołg premium, tak, drugi tier. Dostaliśmy go, każdy kto się podejrze zalogował albo na Sylwestra, albo na święta 2015 roku, 2014-2015. Wtedy dostawał taki oto czołg. Czołg nawet jak na początek, nawet fajny. Tutaj działko pierwszy tier, 20 mm Obrażenia, penetracja, no jak na drugi tier, tak. Nawet fajny, trochę gorsza wersja PZ2, tak. Trochę gorsza wersja, ale też można nim fajnie ugrać coś. PZ2 Luchs. Luchs, no to chyba nie muszę go tłumaczyć, tego czołgu omawiać. Tutaj nie będę kupował tego dzieła, bo to nie ma sensu, bo tym czołgiem ogólnie nie gram, ale po prostu mam go tak w garażu, bo ja odkryłem teraz, że po prostu nie sprzedaję czołgów, jak na przykład kupię lepszy tier, czyli po tym Luchsie jest Leopard, to tego słabszego nie kupuję, tak? Na przykład jeżeli dopiero bym kupił zamiast tego V-kę, tak? V-kę, to dopiero wtedy tego Luchsa bym sprzedał, tak? Czyli te dwa tiery jakby mi zostają, dopiero jak kupuję trzeci, to tam tego pierwszego sprzedaję. Dlatego na razie się trzyma, a te działko, te trójkę 30 mm mam w tym czołgu, tak? I tak to wygląda. Luchs też fajny czołg, szybki, bardzo fajny, szybki. Jeżeli ma te 30 mm, to na serio może ładnie uszkodzić nawet podejrzę szósty czy siódmy tier. Ja na przykład grałem, to było chyba na Ferdynanda i normalnie, nie, to nie było na Ferdynanda, to było na PZ, to było na jakiegoś niszczyciela czołgów, czekajcie, zobaczę, muszę tak zobaczyć napis, bo no kurde nie pamiętam. Nie, na pewno nie. Jak Panther mi się wydaje coś, tak mi się wydaje, że to był jak Panther. Chyba tak, to był chyba jak Panther albo Emil. Właśnie chyba siódmy tier, ten albo ten. I pamiętam, że normalnie go od boku, znaczy od boku, od tyłu, jak on zjeżdżał jakby z górki, to ja go tutaj w dolną płytę nawalałem, to chyba mu z 200 HP zabrałem, tak? Jak takiego skauta, który wyspotował i jeszcze parę hitów zadał, to na serio fajny wynik, tak? Leopard to jest bardzo podobny, trochę większy, przez co jest trochę wolniejszy, ale też można fajnie nim ugrać. Tiger 2, no to chyba to też jest taki podstawowy czołg, który każdy chyba zna. Tutaj mam drugie działko, nie mam jeszcze wymaksowanego go. Wieżyczkę też mam jeszcze tą słabszą, bo trzeba pierw gąsienicę opracować, przez co no dopiero mam gąsienicę, 3000 doświadczenia, tak. Tutaj to nie będę go chyba bardziej przedstawiał, tak, dopiero co go kupiłem, może mam go, nie wiem, z 5 dni. Tutaj Dicker Max, no to jest czołg premium, za kasę, za golda. Kupiłem sobie go tak, bo była wypłata ta i wiecie, nie, i wiecie jak to wygląda. Moim zdaniem, jak kupisz sobie jakiś czołg, powiedzmy za 5 dych, to nie ma tragedii, jak kupisz sobie, powiedzmy, chyba że zakupisz sobie na przykład za dwie stówy i masz takie 3 czołgi, to jest już coś nie tak, bo wydajesz pół tysiaka na jakąś grę online, tak, z której nie ma żadnej tak wprawdzie satysfakcji i w każdej chwili mogą twoje konto albo usunąć, albo zablokować, albo po prostu skończy się gra i te twój hajs pójdzie w błoto, tak? Znaczy oczywiście zostaną ci wspomnienia, miłe przeżycia i tak dalej, no ale nie będziesz miał tego fizycznie jako tako, tak? Więc moim zdaniem na przykład więcej niż na takiej gry 200 wydać to jest trochę głupota, no ale dobra, okej, tak. Ja osobiście może na taką grę wydałem maksymalnie stówę, może 150 zł, tak, i to jest maksymalna kwota. No to dobra, za ten czołg wydałem 5 stów, znaczy 5 dych wydałem na niego. Fajny czołg, na serio bardzo fajne działo, ósmotierowe działo jak na szósty tier.
No potęga, tak? 300 obrażeń i 170 penetracji, coś, no miażdży, tak? Miażdży. Może nie jest za szybki, fajny net obrót, radio też nie najgorsze i ma dosyć mały tylko może działo wychylać na lewo i prawo, tak? Ale to się, można powiedzieć, zwraca, jeżeli chodzi o samo działo. Tutaj STPZ2 Sturmpanzer, no wcześniejszy czołg, czwarty tier, kiedyś był na trzecim tierze i później jak wprowadzili artylerię, że jest do 10 tieru, to właśnie przeskoczył na czwarty, dlatego zacząłem z artylerią grać, bo już miałem od razu czwarty tier, tak? I dlatego jakoś zacząłem z nim grać. Fajny czołg, nawet fajny działek na czwarty tier. Fajne obrażenia, nawet 350, da się ugrać, tak? Następca Sturmpanzera 2, czyli Grille, z lepszym działem, bo na początku jest to samo działo, które jest w Sturmpanzerze, ale później jest lepsze działo, też 15 centymetrów, ale za to o wiele większy zasięg i większe obrażenia. Tutaj w tym słabszym macie 300, 350 max 400, tutaj macie 680, tak? Więc różnica jest i to spora. Sexton 2, taki brytyjski jakiś tam artyleria też, trzeci tier. Jedyny plus jest chyba taki, że ma mały reload, działa i to jest chyba to jedyne. Aha, i ma jeszcze duży rozchył w lewo i w prawo działa, tak? Że może sobie ładnie tutaj przemieniać pozycję strzału i nie musi obracać się zbyt często, więc to jest chyba jedno fajne, bo jeżeli chodzi o działo, to to jest lipa. Tutaj w jednym i w drugim ma tylko po 280 obrażeń i 44 penetracji, więc to jest lipa, nie? Ale ma za to 6 strzałów na, albo 7 na minutę, więc to jest akurat spoko, tak? MC4 Sherman. Co mogę o nim powiedzieć? Działo jest do dupy, jest w cholerę niecelne. Trzeba długo czekać, żeby się zgrało, nawet jak się zgra, to nie gwarantuje ci dobrego strzału, tak na serio. Penetracja nawet spoko jak na piąty tier i obrażenia, no powiedzmy, że jak na meda są spoko. Wieżyczka 63, 63, 63, nie najgorsza, ale mogła być lepsza. Silnik 460 koni mechanicznych, więc nawet spoko. Jeździ się nim powiedzmy 6 km na godzinę około. Tutaj stopnie, szybkość obracania i tak dalej też nawet spoko. No i zasięg 400 metrów, no mogłoby być lepiej. KV-1 już go przedstawiałem. I moja duma, chwała i radość, is-8, mój najwyższy tier w grze. Tak, tutaj dziewiąty tier działko, jeszcze nie mam najlepszego. Najlepsze ma 440 obrażeń i 250 penetracji, to ma 225 penetracji i 400 obrażeń. Trochę różnica jest, ale nie za duża. Wieżyczka lepsza, już 201 mm z przodu, 180, 148 z boku i 50 z tyłu. Fajny czołg, to jest taki typowy czołg do, wiecie, gry na pierwszą linię, tak? Czyli jedziecie na pierwszą linię i stoicie prosto, tak? I stoicie do przodu, przodem do przeciwnika, bo jeżeli będzie jakiś bokiem albo coś, to tutaj zaraz wam w tył będą walili i to jest słabo, a tutaj wasz przedni pancerz może nie jest za wielki, bo to jest tylko podejrzę 120 mm, ale tak o, zauważcie, że tutaj jest jeden kąt, pod tym kątem jest, tak, pod tym o, i po drugie jest jeszcze, można powiedzieć, że jest do tyłu, czyli tak o, tak, tak o, i jeszcze jest na bok. Jakby nie wiem, jakby wam to opisać, ale kurde, jest tak o, tak, że jest pod takim kątem do góry, jeszcze jest na bok tutaj o, tak podchylany, tak o. Rozumiecie chyba, o co chodzi, nie muszę wam, no widzicie po tym, jak to wygląda chyba, możecie się zorientować, to są jakby dwie warstwy tego jakby kątów, to jest serio fajne i pamiętajcie, żeby nigdy tutaj o w te boki nie strzelać, tutaj o, tu, taki ten trójkąt i tutaj o w ten trójkąt, bo tam jakby nie ma czołgu. Tam jakby nawet jak traficie, to nie zadacie damage'a i chyba to są najlepsze punkty, żeby trafić w tego Isa, żeby go przebić. To chyba jest najlepszy tutaj o, jak jest ten włas, to tutaj o. Tutaj o, jak jest ten włas, on jest trochę zakryty takim czymś, ale tutaj też, tutaj o i we włas. Albo tutaj o też, jak traficie, a jak nie, to tutaj o, najlepiej tutaj w ten wizjer, tam też ładnie wchodzi. A jeżeli macie dużą penetrację, to po prostu w brzuch walicie i tyle, tak? Bo nieraz na serio w brzuch też może odbić, więc jak się, nie zdziwcie się, tak? No, a jeżeli chodzi o moje badania ogólne, to tylko wam tak szybko przedstawię. To Niemcy wyglądają tak, maksymalny 8 tier, Tiger 2, tak, kupiony, tutaj artyleria 5, niszczyciel 5, med 5 też dopiero i tutaj lekki 5, tak. Brytyjczycy słabiutko trochę do 5, lekki 5 i ciężki 5. Amerykanie trochę chyba gorzej nawet są, bo RAM tylko jest tutaj średniak 5. Ruscy to jest moja największa linia. Najbardziej rozwinięta to jest 9, to jest 7 w drugiej linii czołgów ciężkich, tutaj w niszczycielach 6 i w średnich 6. Właśnie tutaj będę chyba szedł w T34-85, żeby go kupić sobie. I później standardowo T43, T44 i tym podobne. Jeżeli na przykład chcecie sobie porównać niemieckie medy, a amerykańskie, to nie, tak o, porównanie czy T44 i Pershinga. Można powiedzieć tak, Pershing ma większy nawet trochę pancerz i ma gorsze działo, ale za to T44 ma mniejszy pancerz, ale jest za to bardziej zwrotny i szybki i ma lepsze działo. Przynajmniej te stokowe. Więc tak to wygląda. Japończycy prawie w ogóle tylko tutaj czwarty tier, jakiś tam tak się bawiłem, żeby może spróbować. Francuzi tutaj też nie za bardzo czwarte tiery, tylko tutaj niszczyciel trzeci i artyleria drugi. No i Japończycy tutaj do piątego doszłem, typie T34, ale pomyślałem, że tak wprawdzie Chińczycy to jest to samo co Ruscy, tylko że inne nazwy i może lekkie zmiany w pancerzu, ustawieniu pancerza i tak dalej, a tak wprawdzie to jest jedno i to samo. Na przykład dla porównania zabierzmy sobie T34 typę 58, to jest dokładnie T34 85, typę T34 to jest T34, tylko że inny kolor, I to na serio jest bardzo podobne są czołgi, więc pomyślałem, że to nie ma sensu tutaj, na przykład te 101 to jest tak wprawdzie drugi IS trzeci, tylko że ma trochę inaczej, to jest z przodu kadłub, ale na serio to jest bardzo podobne, tak? Dobra, więc to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie mego, można powiedzieć, konta na czym? Po prostu w World of Tanks pokazałem bitewkę fajną, tak, można powiedzieć fajną, bo gdybyśmy przerwali im kapa, to byśmy ładnie to wygrali, bym ładny hajs nawet zgarnął pewnie i by była fajna bitwa, no ale co zrobisz, nic nie zrobisz. Ja się z wami żegnam, to był taki odcineczek, można powiedzieć wstępny, żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda. No i co, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oceniajcie i tym podobne, i tym podobne. Ja się z wami żegnam, elo, siema, cześć.